Siemanko, witam w kolejnym odcinku mojego podcastu na temat kinematografii Państwa Środka, czyli Chin. I dzisiaj wam opowiem o filmie Dinosaur World, czyli świat dinozaurów z 2020 roku. Jest to produkcja w reżyserii Ryana Bellgarda. Być może nie wiecie, kto to jest, ale nie nic dziwnego, ponieważ jest to amerykański reżyser kina klasy B, filmów familijnych. I nie wiem, jakoś tak podejrzewam, że po prostu wzięli go, zobaczyli, że nakręcił 2 lata wcześniej spoko film familijny o dinozaurach, zobaczyli, że umie się posługiwać efektami specjalnymi i postanowili, że dadzą mu trochę więcej hajsu, dadzą mu trochę lepszą ekipę realizacyjną i niech zrobi dla nas ten film też o dinozaurach. No i pewnie taka była myśl podczas realizacji. Natomiast no co wyszło? No tu jeszcze nie powiem, ale zobaczymy. No. Scenarzystą jest Chris Hoyt, jego kolega, z którym Ryan Bellgardt realizował filmy wcześniejsze. Natomiast przechodzimy do opisu fabuły. W fabule chodzi o to, iż jest grupa zawodników na wirtualnej arenie, która walczy i ten, kto wygra ostatni, zdobędzie bardzo dużo pieniędzy. No i na tym to polega. Natomiast jest to dodatkowy myk, że ta walka nie odbywa się na serio, tak jak w Igrzyskach Śmierci czy Battle Royale. Nie, tutaj walka rozgrywa się w grze VR, co moim zdaniem trochę psuje wrażenie, ponieważ jak w Igrzyskach Śmierci się zabijali, to chociaż to było na serio i takie... I ta śmierć miała duże konsekwencje. Tymczasem tutaj jak ktoś ginie, to po prostu i zostaje odłączony z gry i przegrywa. I tyle. Więc no to jest trochę... Znaczy tak, jest to bardzo ciekawy koncept. Nie powiem, że nie, ponieważ no, filmów o tematyce gier komputerowych, takiego zanurzenia w świecie wirtualnej rozrywki jest dosyć niewiele, więc no i ten jeden chętnie przyjmę. Nie da się ukryć. Natomiast no Traci na tym, po prostu na tym zabiegu traci napięcie i emocje, ponieważ no, jak już wspomniałem, śmierć nie ma tutaj znaczenia. Jeżeli chodzi o obsadę, to podejrzewam, że nikogo nie znacie z tej obsady. Jest dużo Chińczyków, są jacyś nieznani Amerykanie. O, z ciekawych postaci jest ten, jedną z zawodniczek gra Fuong Kubacki. To jest amerykańska aktorka polsko-wietnamskiego pochodzenia. I wiem, że ta wiadomość nie ma wielkiego znaczenia, ale no jest to fajna ciekawostka. Generalnie wiadomo, ja jestem Polakiem i ja jak widzę jakieś polskie nazwisko w Hollywood, to zawsze zauważę. No wiadomo. No, natomiast no, z plusów, co mogę powiedzieć? Film jest dobrze zrealizowany. Efekty specjalne są na naprawdę fajnym poziomie, poza kilkoma babolami, takimi, które wynikały z niewłaściwego zainscenizowania scen i z ewidentnie kręcenia tego czegoś na szybko, to efekty specjalne w postaci dinozaurów są bardzo spoko. Wiadomo, nie jest to Park Jurajski, ponieważ no, Chińczycy to dofinansowali trochę pieniążkiem, ale to nadal nie jest budżet wysoko budżetowej amerykańskiej produkcji, ale no dinozaury są okej, po prostu. Nie niektóre sceny akcji te są w porządku. To naprawdę mi się podobały kilka pościgów, kilka bardzo ciekawie zrobionych scen. No i na pewno jest jeszcze jedna zaleta, której się nie spodziewałem po tej produkcji. Mianowicie fajnie ukazane postaci. Widać, że w niektórych postaciach czuć tą koleżeńskość, czuć chemię, czuć, że się lubią. To jest naprawdę dobrze pokazane. Co prawda czasami jest to pokazane przez takie troszeczkę niesmaczne, nerdowskie żarty, taki specyficzny humor typowy dla komputerowców, ale nawet ten trochę cringe Ta taka żałosność też ma swój styl i też jest całkiem zabawna. Minusy? To na pewno niektóre... No właśnie tu jest taki dualizm, bo niektóre sceny akcji są super zrobione, a niektóre widać, że nakręcone na szybko i tu przeszkodziło. Widać, że to jest film klasy B. Nawet jak przeglądałem, a w sumie to zobaczę i teraz to mi szkodzi, mam internet przecież teraz. No, wracam i jednak nie ma tej informacji w necie, trudno, ale widać, że było kręcone na maksa budżetowo, poszli do jakiegoś chińskiego lasu, pewnie w Parku Narodowym, żeby dostać miejsce do kręcenia za darmo w zamian współpracy z rządem. I no i niestety to widać. No i o ile w efektach specjalnych nie ma biedy, o tyle w innych aspektach jest bieda i jest. No, z takich ciekawszych rzeczy to zauważyłem, że obejrzałem ten film z angielskim dubbingiem, co trochę zepsuło wrażenie, szczerze mówiąc. Nie wiem, jakoś tak to nie brzmiało dobrze, to nie brzmiało. Był odrobinę niefortunny ten dubbing angielski, ale podejrzewam, że no, taka była wersja na świat wypuszczona, żeby może trochę zarobić na hypie dotyczącym dinozaurów, bo wiadomo, filmy z dinozaurami się zawsze fajnie oglądają. A i oczywiście warto wspomnieć też o wątku propagandowym, bo i tego tutaj nie brakuje, tak jak zawsze w kinematografii Państwa Środka. Mianowicie mamy tutaj przedstawione, że Amerykanie są negatywnymi postaciami, którzy biorą udział w tej bitwie. To oni robią główne intrygi, to oni chcą zabić dziecko w pewnym momencie, chociaż jak wiadomo śmierć w tym filmie nie ma wielkiego znaczenia, ponieważ no, de facto to jest gra komputerowa i nie ma ona skutku śmiertelnego, że tak powiem. Natomiast no, jest taki jedna postać, chiński ochroniarz, który zna sztuki walki, jest honorowy, jest super i to było odrobinę takie karykaturalne, mam wrażenie. To jest takie pokazanie, że nasz człowiek jest super i pokazać go jako dobrego. W dodatku, no nie będzie dużym spoilerem, jeśli powiem, że faktycznie w rozgrywce w turnieju też wygrywają Chińczycy, więc no też jest pokazane to jako zwycięstwo myśli komunistycznej, że tak powiem. Chociaż osobiście Śmieszyła mnie jedna sytuacja, że jeden z chińskich bohaterów, który dzierżył karabin snajperski, zaczął strzelać nagle do innych i takich wbijał jak kaczki. To było zabawne. Znaczy, no właśnie, i tutaj paradoksalnie ten element gry komputerowej trochę pomaga, ponieważ no, gdyby to był realny film, to by było straszne. Takie zabijanie ludzi by mega źle wyglądało i miałoby raczej negatywny kontekst. No chyba że to by pokazał jakiś wybitny reżyser, bo Amerykanie nawet swoje zbrodnie i negatywne historie potrafią pokazać na pozytywne, ale no tu nie mieliśmy wybitnego reżysera, więc no było co było. I tu właśnie akurat element gry komputerowej pomógł, ponieważ to nadało lekkości, to nadało takiego vibe'u, że jest i sobie chłopek i kampi ze snajperki i sobie robi żarty. To było ciekawe. Ogólnie ciężko mi powiedzieć, czy polecam, czy nie polecam. Z jednej strony film bawi i to jest naprawdę, naprawdę śmieszne momentami pooglądać i się ganiają po tym lesie. Z drugiej strony film jest totalnie do pominięcia. O ile poprzednie filmy, o które omawiałem, miały jakieś znaczenie, miały sens, miały jakiś cel w sobie, to ten jest zrobiony tylko dla hajsu i dla zabawy. Chociaż w sumie czy to źle? Nie, ja myślę, że to też jest spoko tak naprawdę, bo filmy robione dla zabawy to też są potrzebne, więc no jak się bawią, jak chcą, to bardzo fajnie. Natomiast no, jakbym powiedział, to jest takie 3 na 10. Nie, 4 na 10 powiem. 4 na 10. To jest taki no, do obejrzenia akcyjniaczek. Na pewno nie jest gorszy od amerykańskich filmów kina akcji klasy B, ale też poziomem o nich dużo nie wykracza. Więc no, pewnie i tak nie będziecie mieli gdzie obejrzeć, ale jeżeli lubicie dinozaury i lubicie kolekcjonować w umyśle obejrzane filmy z dinozaurami, no to ten jest ciekawy, ponieważ o ile większość aspektów jest mega średnia, o tyle akurat dinozaury są mega, mega dobrze zrobione i je warto wspomnieć. No, to byłem ja, Domino, znany także jako Amisz. No i to był trzeci odcinek mojego podcastu Made in China. Siemano.